W piątek, osiemnastego października do kin trafiła druga część świetnego horroru sprzed dwóch lat. Uśmiechnij się dwa. Pierwsza część trzymała w napięciu, a jak wypadła druga? Ama za mikrofonem i zapraszam na materiał. Pierwsza część w kinie pojawiła się trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie będąc świadoma, czego się spodziewać, obejrzałam go i po seansie czułam się dziwnie, jak mam być szczera. Od czasów To my nie znalazłam filmu, który potrafił przerazić mnie odpowiednim montażem czy grą dźwiękiem. Gdy tylko pojawiły się pierwsze informacje o dwójce, ucieszyłam się i czekałam na premierę. Skye Riley jest światową gwiazdą muzyki pop. Wraca do koncertowania po rocznej przerwie spowodowanej dochodzeniem do siebie po wypadku samochodowym. Gwiazda przygotowuje się do trasy koncertowej, jednak podczas tego okresu zaczyna doświadczać dziwnych i niewytłumaczalnych zdarzeń, które zaczynają ją przytłaczać. Skye musi zmierzyć się z trudnymi wspomnieniami, zanim te zaczną władać jej umysłem. Parker Finn jest naprawdę świetnym scenarzystą i wydaje mi się, że jeszcze lepszym reżyserem. Po świetnej wręcz jedynce bałam się, że dwójka może stracić swój ciężki klimat i trzymające w napięciu sceny z ludźmi przerażająco się uśmiechającymi. Moje obawy były jednak bezzasadne, bo tu sam w sobie uśmiech jest jeszcze bardziej psychopatyczny i jeszcze bardziej potrafi trzymać w napięciu. Poza tym pojawiły się nowe wariacje demona, którego głównym znakiem rozpoznawczym jest owy uśmiech. Mieliśmy kilka scen, których w jedynce nie uraczymy, a które spowodowały we mnie przyspieszone bicie serca, a nieraz hipnotyzowały i trzymały mnie w napięciu. Kapitalnie zagrano tu dźwiękiem. To głównie nim Parker Finn próbował nas straszyć, idealnie moim zdaniem układając ciche i głośne dźwięki. Dodając do tego świetny montaż, daje nam przepis na świetny horror psychologiczny. Kilka filmów grozy w życiu już obejrzałam i niektóre schematy już są dla mnie tak oklepane, że film zaczyna mnie nudzić. Tutaj znalazło się kilka scen, które mnie zaskoczyły i to one spowodowały, że z minuty na minutę wsiąkałam w fabułę filmu.
A wersji historii, którą chciano nam przekazać, było moim zdaniem trzy. Pierwsza z nich to ta opowiadana przez demona, który zawładnął ciałem głównej bohaterki. Druga to ta, która była ciągiem paranoi, w które wpadała filmowa Skye oraz jej trudnych wspomnień. A trzecia zaś to wszystko to, co wydarzyło się naprawdę. To, jak wszystkie się ze sobą mieszały, spowodowało, że nie nudziłam się oglądając Uśmiechnij się dwa. Przejdźmy teraz do aktorstwa. Miałam wrażenie, że wszystkie postaci są spójne i bardzo dobrze napisane. Oczywiście wyróżnia się tu Naomi Scott grająca Skye. Miałam wrażenie, że aktorka nie zagrała. Ona po prostu przez te dwie godziny była tą wielką gwiazdą muzyki pop, omotaną przez potężnego demona. Wszystkie emocje przez nią przekazywane były bardzo szczere i miało się wrażenie, że Naomi bardzo przyłożyła się do roli. Rosemary DeWitt, która wcieliła się w matkę Skye, również zagrała świetnie. Na wyróżnienie zasługują również role Milesa Gutierreza Riley, który zagrał asystenta Skye, oraz Petera Jacobsona, którego wielu z nas zna z kultowej roli z serialu doktor House. W pewnym momencie miałam wrażenie, że główną osią filmu będzie pokazywanie zza kulis życia światowej gwiazdy muzyki rozrywkowej, a elementy paranormalne będą tylko niewielkim dodatkiem. Jednak ostatecznie dostałam film, którego przekaz jest jasny. Możesz mieć sławę i mnóstwo pieniędzy, a demon i tak cię dopadnie. Stwór nie ma litości i wybiera swoje ofiary, nie patrząc na życie, jakie ta prowadzi. Fajnie, że mieliśmy też momenty, w których mogliśmy odsapnąć od działania demona. W nich widzieliśmy przygotowania Skye do powrotu na scenę i ile pracy to kosztuje. Po seansie jedynki byłam zachwycona. Film był inny i tym właśnie mnie kupił. Dwójka stoi swoim poziomem na równi i nie odstaje swoim klimatem i jakością straszenia od jedynki. Miałam też wrażenie, że w pewnym momencie próbowano nam przekazać, że pomiędzy częściami jest jakiś ciąg fabularny. Ale nawet jeżeli potraktujemy oba filmy jako dwie całkowicie odrębne historie, nie zmienia to faktu, że są równie dobre. Zakończenie dwójki moim zdaniem jest trochę przekombinowane. Najpierw dostajemy walkę Skye z samą sobą i jej trudnym wspomnieniem z wypadku samochodowego, po czym kilka minut później materializuje się nam główny zły całego filmu.
Nie wiem tylko, jak interpretować ostatnie minuty filmu. Moim zdaniem albo sugeruje nam trzecią część, w której będziemy świadkami prawdziwej apokalipsy, albo Parker Finn chciał nam przekazać, że nowych filmów z serii już nie będzie. Hmm, a wy co o tym sądzicie? Ja osobiście czekam na informację, czy twórca da nam trójkę. A wszystkim, którzy jeszcze Uśmiechnij się dwa nie oglądali, serdecznie polecam. Uwierzcie mi, warto. A wy co sądzicie o Uśmiechnij się dwa? Film według was również trzyma poziom jedynki, jest świetny? Napiszcie w komentarzach. A ja zapraszam was do obejrzenia innych moich filmów. Jeśli ten wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa!